Okej, witam was, ja jestem Juliusz zwany Brzytwą, a to jest kolejny odcinek tej naszej serii przejścia E D F sześć na modach Wingdiverką. I teraz jakie mody mam? Nasze modyfikacje to są dwie modyfikacje wbudowane w grę, czytaj More Weapons, który pozwala każdej postaci zabrać na misję cztery bronie, plus to, co mają w plecaku. Drugi to Autolooter, Lootmaster, który powoduje, że po zakończeniu misji zbieramy wszystkie paczuszki, jakie w ogóle są jeszcze na poziomie. A ostatni to jest z trainera V-Mod Ultimate Jetpack, czyli jetpack się nie wyczerpuje, ale bronie nadal się przeładowują. Więc to są wszystkie mody, które mamy. Ok, tylko chciałem jeszcze napomknąć, że ten odcinek i następny odcinek E D F-a są nagrywane w jedenastego stycznia tego roku. Warframe, odcinek, który będzie po tym odcinku, czyli odcinek z Warframe'a i był nagrywany jeszcze w Sylwestra, więc mamy olbrzymi rozjazd, że tak powiem. No i dopiero od tej serii, tak powiem, tej serii, czyli E D F-a, E D F-a i kolejnego Warframe'a, który będzie nagrywany tego samego dnia, wracamy, rzecz z czasem się po prostu ustabilizuje. No, miejcie na uwadze, że następny odcinek, który będzie w ogóle na kanale, był nagrywany, oj, dwa tygodnie temu, dosłownie dwa tygodnie temu. I w tym odcinku będziemy szli już na ostatnią iterację, to już będzie ostatnia iteracja, którą będziemy mieć w ogóle, już więcej iteracji nie będzie. I podczas tej iteracji, że tak powiem, wszystkie te takie niewyjaśnione sprawy, czy tutaj kto tu jest głównym bohaterem, jak to się wszystko rozwinie, jak w ogóle można wygrać z tymi obcymi i tak dalej, no skoro oni cały czas off-screen przekręcają czas i tak dalej. Wszystkie, absolutnie wszystkie pytania zostaną odpowiedziane w tej iteracji i już, że tak powiem, ta gra zamknie, domknie wszystkie wątki, które pojawiły się nam przez całą grę, właśnie głównie za pośrednictwem doktora, ale też za pośrednictwem innych rzeczy, jakich to byłby ogromny spoiler, gdybym wam powiedział, więc nie, zobaczycie na własne oczy, ale no, że tak powiem, wszystko w tej iteracji się wyjaśni. No i, że tak powiem, zaczynamy od samego początku. Zapraszam. Okej, no to jesteśmy już w grze i jak widzicie, ja tutaj trochę pograłem Fencerem, no, w wysokim poziomie na dodatku i powiem tak, drugi dodatek jest fajny, tak ma poziomy, które są po prostu nie, po prostu nie. Ale dzisiejsza misja to będzie misja Dzisiejsze Plany, tylko nie Fencerem, a Wingdiverką. Dzisiejsze plany, misja sto szesnasta na hardzie. Jedziemy. A, moje oczy. Okej.
You must be the newbie. Shall we start?
Mhm. Tak, to jest autentyczny początek piątki, bo wróciliśmy z czasem aż do samego początku gry w ogóle.
Nice. Impressive.
Aż do samego początku inwazji.
That.
Dlatego mówiłem w intro, że wracamy do samego początku. I okaże się, no tak, to już wszystko było w piątce.
Don't worry, it's fine.
I okaże się, że jedna, jedyna zmiana w tym miejscu, w tym czasie, czytaj w początkowej misji, jedna, jedyna zmiana, jedna, jedyna osoba, która przeżyła w tej misji, całkowicie zmieni całą linię czasu tak, że wygramy.
Huh? What happened? The lights will return to normal. Seems like you don't mind. Give up. It's huge. It's easy to get lost.
To już wam tak powiem. No bo już nie jest tajemnicą, że w tej iteracji my rzeczywiście wygrywamy.
I'll show you around.
Już tak, że obcy nie są w stanie nic zrobić. Tak, tak, jak przed nim uciekniecie, to on będzie...
This way. Watch out for incoming vehicles. A powered exoskeleton hits like a truck.
Truck.
You don't want to get in their way. Calm down! Listen to me!
Tak, on się strasznie wkurza, jak ten, jak go wymijacie. Ale teraz dobrze przygotować sobie jakąś broń skuteczną, bo pamiętacie, co się w piątce tutaj działo.
Don't worry. Shooters love making jokes like
Oni otworzą te drzwi, wyjdzie potwór i zeżre tego, tego typa.
something wrong with the circuit?
Tak się działo w piątce. Zobaczycie, co się teraz stanie, biorąc pod uwagę, że my teraz mamy broń. W piątce nie mieliśmy w tym momencie jeszcze broń.
Switch on the light.
On lizie tutaj? Tak, lizie, tylko bardzo powoli. Tak, on tam jest. No, ja też. No mam swój cały sprzęt, tak? Poprzednich iteracji.
These tragic memories keep piling up, one after the next, but I still push on. We're hitting them where it hurts. Isn't that right?
Dokładnie. I zobaczcie, co teraz się stanie.
No need to be nervous. Behind this gate is... Huh?
Widzicie?
Help!
Musimy go teraz bronić, żeby on przeżył.
You there! Please! Please help!
Fajnie, tylko nic nie widzę.
We need reinforcements now! Fire!
O właśnie. I o to teraz chodziło.
Too huge!
Żeby jego obronić. On jest kluczem.
Die, you monster!
Dosłownie.
What the heck are these things? I've never seen creatures like before.
Primersi.
They aren't surviving dinosaurs, are they?
<laughs> That was close. Who was there?
Are you a civilian?
Mhm.
Why do you have a weapon?
Bo mogę.
Something's off about this one. You fought that monster. Who are you?
Anyway, it isn't safe here.
No.
Let's go.
Tak technicznie to jestem łowcą potworów, ale...
We're not sure what those monsters are. Use that weapon to defend yourself.
But wait! The only thing I learned at my job is how to write daily reports and balance budgets. There's no way I can fight.
Hmm.
Call yourself a man? Don't say that.
Uuu.
He's just an event volunteer.
Come with me. It's not safe here.
No właśnie.
Let's go! We need weapons!
Jeśli miałbym ci wyłożyć całe moje lore, to by zajęło jakieś dwadzieścia minut tłumaczenia, kim dokładnie i czym dokładnie jestem. Ale tak w skrócie, łowcą potworów stworzonym, jak się okazało, przez jednego ze starszych bogów, który chciał wymordować resztę starszych bogów, tak więc stworzył ludzkość. A potem się jej przestraszył i ją osłabił do poziomu, że ledwo się trzymała. No a ja jestem jednym z niewielu ludzi, pół ludzi akurat, który odzyskał prawdziwą siłę ludzi, tak jak oni byli zaprojektowani, czyli jako super broń przeciwko starszym bogom. No, tak więc mniej więcej moje lore książkowe. <clears throat> Pał. No, w międzyczasie jeszcze powstały tam tak zwany zawód zbawcy, czyli właśnie Nefalemi, czyli ci prawdziwi ludzie i łowcy potworów, czytaj wolni strzelcy, którzy po prostu zajmują się zabijaniem potworów i uspokajaniem świadomych nadrealnych, z którymi da się pogadać. Taki Wiedźmin połączony z policjantem. No, to mniej więcej tym jestem, tak więc y, jesteście w dobrych rękach.
You knew about this place?
Looks like the equipment's ready. Let's go.
Czemu nie?
You came here knowing that they would work, didn't you?
<laughs>
Are you serious?
Tak.
For that thing?
Um, technicznie tak. Jeśli mogę do tego wsiąść, to znaczy, że tak. To jest mech z miotaczami ognia i rakietami, tak swoją drogą. Ale szczerze mówiąc, ja wolę Boltera i Raijina, tego Raijina Custom. Właśnie dlatego. Ała. Ale ja nie chcę się tym Raijinem zabić przy okazji. No prawie. Bolter się tutaj bardzo dobrze spisuje. A właśnie, propos Boltera i, i Warhammera czterdzieści tysięcy. Niedługo będę nagrywał też film o Warhammerze czterdzieści tysięcy, moim nastawieniu do niego i to, jak patrzę na to uniwersum ja. I dlaczego w ogóle zainteresowałem się Warhammerem. Czemu taki cyckoholik zainteresował się przetestoryzowanymi, tam chyba trzy czy czterometrowymi chłopami z trzema płucami i dwoma sercami. Tak więc sądzę, że jest to dosyć ciekawa perspektywa osoby, które, która jest dosyć specyficzna i ma dosyć specyficzny gust. Czemu osoba, która zdecydowanie bardziej woli, kiedy estrogen wycieka z ekranu, niż jak testosteron wycieka z ekranu. Jak testosteron, to w ogóle go to nie interesuje. Bardziej estrogen. To może być dosyć ciekawe, dlaczego to uniwersum mnie w ogóle zainteresowało i dlaczego tak ubolewam nad ostatnimi zmianami. Sorry, że tak pierdolę, ale po prostu ta misja jest jedną z misji fabularnych, która znowu jest przegadana i jest przeciągana straszliwie.
Bo widzicie, co tutaj się stało. Tak naprawdę my teraz prowadzimy tego typa, który przeżył i my go prowadzimy gdzieś. On ma gdzieś coś nam zrobić, czego nie mógł zrobić wcześniej, no bo był martwy. I to coś, co on zrobi, będzie naszym kluczem do wygranej wojny. To tak w skrócie. Mówię, teraz już mogę mówić wszystko, no bo to jest ostatnia iteracja, więc z założenia wiemy, że wygramy, tak? Tylko pytanie, jak wygramy? No to zaraz się przekonacie. Dajesz. On powiedział flyers? Nie, fire on powiedział, tylko jakoś tak dziwnie zabrzmiało, że, że myślałem, że on powiedział flyers, czyli te latadła, a on powiedział po prostu fire. No, rozwalili je nam. Mhm. Musimy w ogóle stąd wyjść. Ja mam ich sporo w magazynie i to nie moim lorowym, tylko moim E D F-owym magazynie. Na pewno dla każdego coś się tam znajdzie, bo w moim lorowym magazynie to mam tylko dwie bronie. C K M i mój wysłużony rewolwer. Oba nabite pociskami wybuchowymi, bo inaczej nie byłbym w stanie nic trafić. Serio, w książce są nawet gagi o tym, jak Razor nie umie celować. Żarty ja już sobie sam robię z mojej gównianej celności. No oczywiście, jako że to jest fabularna misja, no to musimy poczekać, aż fabuła przyjdzie. Troszkę szkoda, ale dobra, niech im tam. Już po tylu częściach E D F-a powinien być do tego przyzwyczajony. Dobra, tam ktoś w ogóle jeszcze jest. Tutaj coś przeżyło, już nie. Mamy dwóch kolejnych naszych przydupasów. Raport sytuacyjny jest taki, że zaczęliśmy dziewiątą iterację i właśnie... Cóż, znowu jesteśmy atakowani, nic nowego. Tylko że oni o tym nie wiedzą, tak? No, dla nich to jest pierwsza iteracja, którą oni... To jest w ogóle ciekawe, nie? Ciekawe, jakby to działało, gdyby czas był cały czas przekręcany, czy my rzeczywiście mielibyśmy jakiśkolwiek sposób, żeby dowiedzieć się, że czas jest przekręcony, nie? To jest ciekawe. O właśnie, ten pierwszy tytan wiertłowy, albo jak to woli, barka. No, jest na niej.
Need a code to activate the lift, though. I know the code. I help deliver vehicles here.
Właśnie.
All right, you're the only one who knows the code. Get on the lift and take it up. The corporal will take care of you up there.
Mhm.
We'll take a different route to the surface while searching for survivors.
Dokładnie. No tak, no oni pojadą prosto w górę, tak? Wyniesie ich ta winda w górę, a my pójdziemy tak normalnie korytarzami, jeszcze oczyszczając korytarze z primer potworów, ale ja ogólnie już teraz będę odnosił się do każdego przeciwnika jako primers, tak? Taka, taka umowa. Dobra, kolejna misja, no. Tak więc misja sto siedemnaście, baza dwieście dwadzieścia osiem w Perzynie. Na hardzie jedziemy. Okej. I to jest tak naprawdę misja, którą mieliśmy już w jedynce, czy jedynce, piątce. No ja mówię jedynce, bo dla mnie piątka była pierwszą częścią E D F-a, w którą w ogóle zagrałem, tak? Więc dla mnie jedynka to piątka, więc jeśli będę się przejęzyczał i mówił w jedynce, to mi chodzi o piątkę, ok? Po prostu. I tak jak mówię, to jest dokładnie ta sama misja co w piątce, no tylko że teraz na tym etapie jesteśmy już tutaj widocznie silniejsi, tak? I już czuć, że to jest już rzeczywiście któraś z kolei iteracji. No a poza tym w pierwszej misji nie mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięciu matkopotworów. No, ale to nie jest problem.
We need rescue! You're good! Hey, look at the sky! Can't believe that! They're flying saucers! Do you mean U F Os?
Rozszarpać je.
Did they start shooting a movie in the base while we were gone?
This is Yoda two, ready to fight some monsters.
Look at the sky! Something is falling! Retreat!
O właśnie, teraz spadają i normalnie tutaj... Nie, to jeszcze nie jest ten moment. To jeszcze nie jest ten moment. W momencie, kiedy zaczęły spadać pylony, ta misja się kończyła. Może to pamiętacie w piątce, że w momencie właśnie, kiedy zaczęły spadać pylony, ta misja się kończyła, ale jeszcze nie tak od razu. Pamiętam, że tam z kilkoma pylonami chyba jeszcze walczyliśmy, a dopiero potem misja się zakończyła, jak zrobili nam taki baraż, całkowitą nawałę tych właśnie pylonów. I ta nawała też tutaj będzie. Tak chciałbym zauważyć, że oni też coś takiego tutaj nam zaraz zrobią. Pach.
Just looking under my...
Pach, dwa naraz.
Taking care of you.
By jak najwięcej ich rozwalić.
Their first rodeo.
O, już widzicie na mapie, że one lecą, lecą gdzieś tam, te pylony. I teraz powinny zlecieć do nas już w tym momencie. Albo to jeszcze nie teraz będzie, albo to będzie w kolejnej misji. Już tak dawno grałem kampanię, że... A tak, spadają teraz. No ja się stąd odsunę, żeby jakiś mi na łeb nie spadł. Po prostu. I zauważcie, że to jest ten sam baraż, który mieliśmy w kampanii do jedynki. No ale teraz mamy rzeczywiście rozwalić te pylony. Już nie mamy przed nimi uciekać, misja się nie kończy, tylko mamy rzeczywiście te pylony rozwalać.
The civilians have not completely evacuated.
Unacceptable. We need to rescue them.
No tak, no bo jeden cywil, A K A my, cały czas walczymy, rozwalając te pylony.
Watchtower inside. I'm going in. What the hell are they thinking?
The civilians are now in combat with the enemy. Excuse me?
No właśnie.
They're destroying the weapons the enemy sent down one after the other.
I can't believe it. In any case, we need to help them. Whoa! That enemy weapon just got destroyed.
Bo w ten sposób pokazujemy im niszczenie pylonów. Teraz, jeszcze wcześniej, przed tą ucieczką. Pokazujemy im, że może można zniszczyć właśnie pylony w normalny sposób. Więc oni teraz wiedzą, że te pylony można e, po prostu odpierać. To nie jest tak, że jak gdzieś pylon spadł, no to już musisz uciekać. Teraz oni wiedzą, że pylony da się odpierać.
But let's make them regret ever attacking this base.
I to też jest kolejna cegiełka do, że tak powiem, pomocy, no dawaniu wiedzy ludzkości, żeby lepiej walczyła z Primarsami. I to dawaniu tej wiedzy wcześniej. Więc teraz bardzo fajnie nam pokazuje gra to, co by się stało, gdybyśmy mogli wcześniej w piątce rzeczywiście, e, gdybyśmy mieli wybór w piątce, nie? Po prostu. Dobra, kolejne jakieś tam rzeczy się poulepszały. No i co? No i kolejna misja, trzecia misja w tym materiale, tak? Misja sto osiemnaście, Operation Annihilation, Operacja Anihilacja, czyli misja sto osiemnaście, Operacja Anihilacja, czyli po prostu wybijanie przeciwników. To będzie chyba powtórzona misja z tym konwojem. No to jedziemy na hardzie. Start. Okej. A nie, to będzie zupełnie <laughs> inna misja. Myślałem, że to będzie ta misja druga w kampanii z pylonami, ale nie. To jest misja, gdzie pierwszy raz poznajemy tego, jedną z Godzilli, że się tak wyrażę. Chociaż za, za to powiedzenie mnie fani E D F-a po prostu rozszarpią. No ale to jest jedna z tych Godzilli, tak? To jest jakaś tam nazwa na, na klasę tych potworów. O, i on już do nas idzie. Tak, on jeszcze nie dostaje w ogóle żadnych obrażeń. Jeszcze nie dostaje żadnych obrażeń. Jeszcze nie dostaje, więc nie ma sensu w niego strzelać. Mhm. To też jest bardzo mocno fabularyzowana misja, więc też jest bardzo powolna. Ja wam ją powycinam. O, może dopiero tak, dopiero teraz. Tak, i teraz Bajoneta razem ze swoimi pomocnikami będzie nam, dos-, no dostarczy nam tego. Dostarczy nam bargę po prostu. Ale ja już mam takie bronie, że jestem w stanie rozpieprzyć go bez bargi.
How could this creature sustain
Chyba dostarczy nam bargę. Bo tam coś na mapie się pojawiło, ale ja nie wiem, czy to nie są po prostu... Nie, to jest, to jest zwykła ciężka piechota. Ja nie pamiętam, czy w tej misji mamy go zabić, czy nie. Mówię, totalnie już nie pa-, A nie, Bajoneta nam dostarczyła bargę, rzeczywiście, jest. Loader barga ready to deployment. No, czyli w domyśle mamy zabić, e, tego Tego potwora! Wow. Właśnie bargą, ale tak jak mówię, ja mam dużo lepszy sprzęt niż ta ultra powolna i przynajmniej dla mnie bezużyteczna barga. Nie, może ktoś umie grać nim, ale ja nie umiem nim nią. Jeszcze mamy pomoc czołgów, to nie wiem, czy zadają obrażenia, bo nie widać, ale z tego co pamiętam, on ma zamknięte zdrowie systemowo, jeśli nie wlezę chociaż raz do bargi. Tak mi się wydaje, że, że tak to działa. Tam muzyka musi się zmienić. No, jak widzicie, on jest twardy. O, teraz już muzyka się zmieniła, więc zakładam, że już mu się zdrowie odkapowało. Czego, no mówię, to ponownie nie widać, bo gra nie posiada żadnych pasków zdrowia. Naprawdę bardzo żałuję, że nie posiada, ale wydaje mi się, że nadal ma ten kap. Albo jest... nie. Już zdechł. On po prostu jest na tym poziomie już tak twardy, że bronie z Inferno ledwo dają sobie radę. Dobra, zrobione. Eh, to była całkiem szybka i prosta misja. Dla was. Nie dla mnie. Dobra, kolejna misja. Tą misję nieznaną pomijamy. No to jest misja nieznana. Misjami nieznanymi zajmiemy się później. Survey the Giant Cave, tak? Survey to jest takie badanie, znaczy de facto survey to jest ankieta albo sonda, ale tutaj chodzi o badanie gigantycznej jaskini, po prostu. Misja dziewiętnasta. Zbadaj gigantyczną jaskinię, Survey the Giant Cave. Jedziemy na hardzie. Okej, to się szybko załadowało. Te misje w jaskiniach naprawdę szybko się ładują. Gra nie musi ładować całej gigantycznej mapy, tylko ładuje po prostu korytarze. No i te misje korytarzowe dużo lepiej chodzą. Też dużo więcej F P S-ów w tych misjach jest niż F P S-ów klatek po prostu w tych misjach jest niż w normalnych misjach. O tak, mi wyjebali. E, ponieważ, ponieważ co? Ponieważ to, że no to są małe, jedynie oteksturowane korytarze, a nie całe wielkie wyjebane miasta, które ciągną się po horyzont. Dobra, kolejna. A, mamy ule, po prostu. Walkę z pszczołami w ulu, że tak powiem. Tylko że to są te mikroule, które widzieliśmy, oj, dawno ich nie widzieliśmy. My je chyba widzieliśmy dopiero na początku w tej pierwszych misjach, potem totalnie o nich zapomnieli i dopiero teraz o nich sobie przypomnieli, że te małe ule istnieją, że, że mają takiego w cudzysłowie przeciwnika jak, jak małe ule.
Spokojnie, w dodatkach całkowicie o nich zapomnieli i, i są tylko wielkie ule chyba. Nie, wróć, w dodatku się, w drugim dodatku małe ule jeszcze się pojawiają. I w jednej tam iteracji był jeden poziom z małymi ulami, to pamiętam, że był jeszcze. Nie, były dwa. Nie, to przepraszam, to używają tych małych uli. Myślałem, że, że zapomnieli, a oni używają tylko po prostu bardzo, bardzo mało. No dosłownie dwie misje, w których one były, teraz to jest trzecia. Poza zniszczoną przeszłością, gdzie tam mieliśmy jedną, gdzie oni nam zaprezentowali w ogóle cały koncept tych małych ul. No ale tutaj też nie ma żadnego nowego przeciwnika, mamy tylko absolutny zasryw psuł. Nie chcę używać broni naprowadzającej, bo boję się, że się sam wysadzę po prostu. Bo jednak ta broń naprowadzająca jest wybuchowa. Trochę boję się o samo wysadzenie, tak jak prawie to zrobiłem na samym początku misji. Więc nie. Dobra, przejście na dół. A, i mamy wielki ul. Razem z wielką pszczołą. Szerszenie, które oczywiście sprawiają mnóstwo problemów, bo są znacznie szybsze niż zwykłe osy i pociski na, za nimi nie nadążają. Widzicie, co się dzieje. Szerszenie są naprawdę nieprzyjemne. Znaczy to są po prostu czerwona tekstura dla osy, ale ja je nazywam szerszenie, no bo jaka jest taka mocniejsza, zupgrade'owana osa? No, no szerszeń. Większa, silniejsza, mocniejsza. Tego ulu nie można zniszczyć, można go tylko, że tak powiem, podkurwiać. Póki co. I to jest właśnie ten teasing, o którym mówiłem, że, że gra będzie nas tak naprawdę trochę kusić. Mówiłem albo nie mówiłem, ogólnie chodzi mi właśnie, chodziło mi w wstępie o to, że mamy tutaj taki trochę teasing, taki nawet nie teaser, tylko teasing już stricte, bo jak widzicie, gra nas wyrzuca z tej walki. Nawet nie mogliśmy zadawać obrażeń temu ulowi, tam ulu, ulowi, ulu, nie wiem. Rany, co to jest za język, w którym nie wiesz, jak się dane słowo odmienia? Polski jest straszny. Co z tego, że posługuję się nim już od kilkudziesięciu lat, że tak to ujmę? Nadal. Nadal. Dobra. Misja dwudziesta, Death Race. Prezentacja kolejnego Swarmera. Po prostu. Zawsze Death Race jest od Swarmerów. W przypadku będzie tak samo. To już nie będzie nowy Swarmer, tylko to będzie Swarmer, którego już znamy, czytaj Haze. Po prostu koszmarne Inklingi nam wrócą, tylko że teraz w przyszłości. To jest właściwie tyle. Tak więc ta misja znowu będzie bardzo pocięta i bardzo krótka dla was, no bo to jest po prostu walka z Haze'em, tak? I tyle. Misja sto dwadzieścia, Death Race, Wyścig śmierci trójka na poziomie hard. Jedziemy.
Okej, to jesteśmy już w grze, tak? Jesteśmy? Jesteśmy. No i no, mamy to samo, tak? Standardowy Death Race, który już bardzo dobrze znamy, lubimy albo nie. No ja akurat tej misji nie lubię. Mimo że ona powinna być ciekawa, bo przedstawia nam nowego Swarmera, tak? Biorąc pod uwagę, że to jest ciągle i ciągle i ciągle to samo, to to przestaje być fajne. Zwłaszcza, że ta misja jest bardzo przegadana. No i o właśnie, mamy haze. To jest właśnie to, o czym wam mówiłem. Czyli po prostu zwykły, zwykły, najzwyklejszy haze, który mieliśmy. Zwykłe, najzwyklejsze, koszmarne inklingi, które jak widzicie, no nawet na hardzie już dla postaci teoretycznie na Hardest i Inferno, teoretycznie, bo tą postacią nie za bardzo tam grałem na, na Inferno, bardziej na Hardest, bo na Inferno jednak ona jest jeszcze trochę za cienka. Postacią na Hardest, no one jednak coś robią jej. <laughs> Nie jest, nie jest fajnie. Hazy są na serio mocne. Dobra, teraz mamy się przegrupować jak zwykle. Grupa plus Delta. No i, że tak powiem, kolejna, kolejna dostawa haze'u za chwileczkę. No i znowu mamy haze, tak po prostu. W tej misji jest tylko haze. Właśnie na hazy polecam broń samonaprowadzającą z jakimiś w miarę szybkimi pociskami, żeby nie dostawały pierdolca w momencie, kiedy nie mogą trafić celu. Jak się ała tutaj właśnie stało. Jeszcze tam jakieś hazy to łapie. One się strasznie rozlatują, trzeba ich szukać, dlatego właśnie polecam broń samonaprowadzającą. Poza tym bardzo łatwo pomylić martwe hazy z tymi jeszcze żywymi, bo w przeciwieństwie do innych swarmerów one się nie rozpadają, tylko tak powoli opadają i nie mają żadnego takiego wyraźnego indykatora, że są martwe. Czasami możecie strzelać w truchło, które powoli opada. Nieraz się na tym łapałem. Dobra, dalej lecimy. Dosłownie. O, mój ulubiony mech, swoją drogą. Póki co. Bo potem jak, bo jak pamiętacie, potem tych proteusów jest od zasrania po prostu. Bogies in the air! Dobra, niech te bogisy do nas tutaj podlecą. Na szczęście ten tusz, ten lotny tusz nie przeszkadza namierzaniu. Namierzanie nie jest w żaden sposób affected, tak? Afektowane, nie wiem, jakoś nie wpływa na w ogóle to na namierzanie, więc bardzo łatwo bronią namierzającą, która jeszcze namierza wiele celów. No tutaj akurat przydałaby się broń, która namierza bardzo dużo celów naraz, po prostu zadaje jakieś tam duże obrażenia. To maksymalnie namierzy mi pięć haze'ów, ale jest taki namierzacz, który namierza tam chyba piętnaście naraz.
Więc to będzie dużo lepsze. No plus pamiętajcie, że Hazy panikują w momencie, kiedy jeden z nich zginie, tak totalnie panikują, przestają atakować i właśnie panikują, więc to też pomaga, bo to daje chwilę oddechu od nich i często bardzo ładnie wystawia ich na atak. Widzicie, on był w tym tuszu, a i tak go namierzanie trzasnęło. No właśnie. Dobra. Okej. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mówię, całkiem sprawnie poszło, tak mi się wydaje. Tak więc to by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza i mówię, jak Ci się spodobało, to możesz dać łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej filmów ode mnie, to możesz zasubskrybować ten kanał. A propos subskrypcji i a propos jednego filmu, który mam już przygotowanego, to będzie w następnym odcinku E D F. To wam powiem wszystko w następnym odcinku, bo no chcę, żebyśmy wrócili do chronologii, po prostu zwyczajnie. Julius The Razor się wyłącza. Pa!